W imieniu uczniów Społecznej Szkoły Podstawowej imienia Henryka Sienkiewicza mam zaszczyt powitać na uroczystości Dnia Edukacji Narodowej szanownych gości: księdza kanonika Mariana Daniluka, panią dyrektor Bożenę Szyc, panią wicedyrektor Agatę Doluk, kochanych nauczycieli, pracowników obsługi i was, koleżanki i koledzy.
14 października 1773 roku Sejm Rzeczypospolitej zatwierdził Komisję Edukacji Narodowej, pierwszą w Europie państwową władzę oświatową powołaną przez króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Był to wielki krok w stworzeniu polskiego szkolnictwa. Od tej pory dzień ten uznawany jest za święto edukacji narodowej, powszechnie nazywany Dniem Nauczyciela.
W każdym młodym człowieku żyje nadzieja, że w swym życiu spotka kogoś, kto natchnie go wiarą w to, że stanie się tym, kim może i pragnie być. Wszyscy, którzy z nami pracują, wkładają wiele starań i wysiłku, by nie zgasić tej iskry, co więcej, by rozniecić płomień ambicji i aspiracji. Zapewniamy Was w dniu Waszego święta, że gdziekolwiek będziemy, wspomnienie o Was będzie z nami.
Prosimy księdza kanonika Mariana Daniluka o zabranie głosu.
Dzień Nauczyciela był taki dzień w naszej szkole dosyć smutny, kiedy była decyzja, że tej szkoły nie będzie. Ta mała szkoła, której niektórzy macie lekcje, 12 lat temu chyba, postanowiono, że tej szkoły ma nie być. I wtedy wasi nauczyciele, już dużo nowych jest, przyszli i powiedzieli nie. My tak kochamy tych uczniów i tak kochamy to miejsce, tę szkołę, że nie pozwolimy. I powstało stowarzyszenie, które razem z nauczycielami waszymi, panią dyrektor, panią wicedyrektor, tę szkołę uratowało i szkoła się pięknie rozrosła. To znaczy, tak jak wy rośniecie, tak i szkoła urosła. Z takiej małej szkółki wyrosła ta piękna, wielka, wielka szkoła. Ale czytacie napis często, gdy idziecie, szkoła zbudowana z serc. A te największe dzieci mają troszeczkę mniejsze serce, nauczyciele mają większe serce, prawda? Tak na biologii pewnie będziecie się uczyli.
I tym sercem po prostu was bardzo kochają. Co najważniejsze, ktoś powiedział kiedyś takie brzydkie przysłowie, ja nie lubię go powtarzać, obyś cudze dzieci uczył. To ja wam powiem, że wasi kochani nauczyciele, na czele z panią dyrektor, panią wicedyrektor, oni nie mówią, że wy jesteście cudze. Oni mówią nasze kochane dzieci. I czy to przysłowie jest mądre, czy nie mądre w tej szkole? Nie. Ono się nie nadaje. Może w innych szkołach tak, ale w naszej nie. Bo my chcemy, nauczyciele wasi chcą was uczyć, chcą was, jak tu napisane, inspirować. Wybitni nauczyciele inspirują, ale tu trzeba byłoby dodać jeszcze, kochają, troszczą się, martwią się o was, cieszą się waszymi sukcesami, po prostu stwarzają wam tutaj drugi dom. Do nich możecie przyjść z każdą sprawą. Do waszej pani wychowawczyni, do pani dyrektor i powiedzieć, co was smuci, co was cieszy. Oni się cieszą razem z wami, ale także i przeżywają wszystkie trudności razem z wami. Bo nauczyciel i uczeń to zawsze idą ze sobą złączeni za rękę, a właściwie bardzo złączeni sercem. Więc kiedyś ktoś powiedział, właśnie ktoś, święty Ignacy Antiocheński, to jest III wiek, to jest tak 1700 lat temu, i powiedział tak, że nauczyciel, to też byli nauczyciele, nauczyciela możemy porównać, powiedział, do artysty rzeźbiarza. Nauczyciel rzeźbi duszę młodego człowieka. Czy to jest łatwa praca? Wyrzeźbić coś? Próbowali się coś rzeźbić, lepić w glinie? To glina jest taka posłuszna. Czasami dzieci niekoniecznie posłuchają się i dadzą się tak wyrzeźbić. I trzeba cierpliwości, i trzeba odejść i spojrzeć z daleka, z dystansu. Więc właśnie nauczyciel to nie zawód, słuchajcie. To jest powołanie, to jest miłość, to są artyści i macie wspaniałych artystów, nauczycieli, takiej wysokiej klasy, którzy rzeźbią wasze serca, wasze dusze. I mam to szczęście, że widzę, jak to czynią. Ostatnio ósme klasy są tutaj właśnie. Byliśmy na Zielonej Szkole w Okunince. Ja widziałem, jak wasi wychowawcy Jak się troszkę się cieszyli razem z wami, że tyle potraficie, że jesteście chętni, że jesteście, zgrywacie się, że jesteście dla siebie nawzajem dobrzy, że sobie pomagacie, że wzajemnie się o siebie troszczycie, że tworzycie wspaniałą grupę, rodzinę. Więc ja widziałem, ile radości sprawiliście swoim nauczycielom, a oni nie liczyli czasu, nie mówili, my powinniśmy pracować od godziny 7 do 15 i koniec i tyle. Pojechali z wami, zostawili swoje domy, dlatego że was kochają. Taki jest nauczyciel w tej szkole i za to bardzo dziękujemy. Myślę, że każdy z was powinien bardzo serdecznie podziękować dzisiaj swojej pani wychowawczyni i pani dyrektor, pani wicedyrektor, ale też paniom, czy panom, którzy was uczą, a nie są waszymi wychowawcami. Taki uśmiech serdeczny. I moi drodzy, każdy wiemy, że pani dyrektor lubi róże. A kto jeszcze lubi róże z pań nauczycieli? Ktoś jeszcze lubi róże? No właśnie. Więc wiecie, co ja proponuję? Zanim w imieniu stowarzyszenia, mówiłem wam, to stowarzyszenie to jest taki organ prowadzący szkołę. Dzisiaj nie ma pani Doroty Jakubaszek, pani prezes. I ja w imieniu tego stowarzyszenia, zarządu stowarzyszenia, chcę złożyć najlepsze życzenia. Dużo zdrowia, żeby wasi nauczyciele mieli dużo siły, żeby jak najczęściej się uśmiechali, żeby mieli jak najmniej troski i kłopotów o was. I żeby od was zawsze otrzymali miły uśmiech, dobre słowo i wdzięczność. Wiem, słuchajcie, że wasi nauczyciele, przynajmniej od wielu wiem, że się modlą za was. Idą do szkoły i się modlą za swoją klasę. Więc ja myślę, że jest miesiąc październik różańcowy i może jedną taką różyczkę damy naszym paniom, panom. Jedno zdrowaś Maria to taka piękna róża. W różańcu jest ich 50, a my jedną różę swojej pani wychowawczyni czy komuś z nauczycieli, pani dyrektor, przekażemy. A ja składam najlepsze życzenia jeszcze raz i te piękne róże pani dyrektor. Macie najlepszą dyrektor na świecie i nauczycieli. Myślę, brawa się należą ogromne. Pani dyrektor, dziękuję serdecznie.
A pani wicedyrektor to nie tylko, że mówi, ale jeszcze śpiewa. Jest śpiewającą panią dyrektor. Wszystkiego dobrego, dziękuję serdecznie. I teraz obiecana różyczka naszym paniom. Powstańmy, dobrze? Jedno zdrowaś Maryjo, czyli jedna różyczka w intencji waszych kochanych nauczycieli. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna.
Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Dziękujemy serdecznie.
Zapraszamy do obejrzenia części artystycznej przygotowanej przez uczniów klasy 4A.
14 października wpisujemy do dziennika dobre stopnie wszystkim, co pracują w szkole. Za wysiłki i za trudy nikt nagrody nie odmówi. Właśnie w święto edukacji narodowej. Chociaż trzeba mieć cierpliwość jak aniołów 100, by z uśmiechem przekazywać tyle wiedzy. Nauczyciel to potrafi bez wyjątku aż do piątku, no a za to od nas szóstka się należy. Chociaż trzeba mieć cierpliwość jak aniołów 100, by z uśmiechem przekazywać tyle wiedzy. Nauczyciel to potrafi bez wyjątku aż do piątku, no a za to od nas szóstka się należy. Kiedy klasa nie pojmuje, że się uje, nie kreskuje, lub na lekcji zamiast ciszy znów jest rumor. Nauczyciel ze spokojem odczaruje złe nastroje, bo on wie, przez jakie U się pisze humor. Chociaż trzeba mieć cierpliwość jak aniołów 100, by z uśmiechem przekazywać tyle wiedzy. Nauczyciel to potrafi bez wyjątku aż do piątku, no a za to od nas szóstka się należy. Chociaż trzeba mieć cierpliwość jak aniołów 100, by z uśmiechem przekazywać tyle wiedzy. Nauczyciel to potrafi bez wyjątku aż do piątku, no a za to od nas szóstka się należy.
14 października wpisujemy do dziennika dobre stopnie i pochwały i życzenia, aby co dzień nasza szkoła była fajna i wesoła, aby żaden uczeń nie miał w sobie lenia. Chociaż trzeba mieć cierpliwość jak aniołów sto, by z uśmiechem przekazywać tyle wiedzy. Nauczyciel to potrafi bez wyjątku aż do piątku, no a za to od nas szóstka się należy. Chociaż trzeba mieć cierpliwość jak aniołów sto, by z uśmiechem przekazywać tyle wiedzy. Nauczyciel to potrafi bez wyjątku aż do piątku, no a za to od nas szóstka się należy.
Przyśniło mi się dzisiaj, że szkoła zniknęła. Jakaś taka wielka pustka mnie ogarnęła. O rety, co to by było, gdyby do szkoły się nie chodziło? Albo gdyby tylko dla chętnych była, ciekawe ilu uczniów by wtedy liczyła. A gdyby zrobili coś tak szalonego, zamiast wakacji 2 miesiące roku szkolnego.
Czy by brakowało nas nauczycielom? Czy by nas szukali, jakby nas w szkole nie spotkali? Czy by zapłakali? Czy by się nudzili? A może by bez nas się świetnie bawili?
Spokój ducha w ciszy pewnie by zyskali, czytaliby książki i medytowali.
Nie daliby rady wytrwać w samotności, gdy bez ich opieki gdzieś tam byśmy rośli, gdyby nas nie mogli uczyć odejmować, sprawdzać, czy wiersze umiemy deklamować, nie pozwalać biegać, buty kazać zmieniać. Za dużo jest tego, by wszystko wymieniać.
Bez nas egzystencje wiedliby jałowe, pozbawione sensu. My nietuzinkowe przeżycia każdego dnia im zapewniamy. To dla ich rozrywki ciągle się staramy, by dzień się nie dłużył, żeby coś się działo i żeby coś ich ciągle absorbowało.
Mam nadzieję, że nie myślą, że to coś łatwego codziennie udawać kogoś niegrzecznego. Człowiek lubi ciszę, musi hałasować, biega, chociaż wolałby pospacerować, krzyczy zamiast mówić szeptem o poezji.
Do takich koncepcji potrzeba finezji, dobrej gry aktorskiej, no i poświęcenia. Wszystko dla ich dobra. Czy ktoś to docenia?
Bo sztuka polega na ukryciu sztuki. Niełatwo jest zagrać niechęć do nauki. Że nie rozumiem, że się buntuję i że żadnej książki przeczytać nie chcę.
Zwierzę wam się trochę. Czasem sobie marzę, że pokazujemy im prawdziwe twarze.
Zabierzcie go razem z jego pomysłami. Od zawsze tak było, takie są układy. Może i one mają swoje wady.
Jakbyś spojrzał w oczy pani od polskiego, gdyby się dowiedziała, że czytasz Chilego, a musi dyktandami głowę ci zajmować, mógłbyś jej w ten sposób psychikę zrujnować.
Bądź odpowiedzialny, ja nie wygadałem, że turniej szachowy 5 razy wygrałem i pani Ola się ucieszyła, że mnie tabliczki mnożenia nauczyła. Taka dumna była, nie miałbym sumienia jej tego odbierać, a powiedz po co oczy miałbym jej otwierać.
Od lat konstruuję strony w internecie i milczę, sumienie mnie jakoś nie gniecie. Na lekcji czasami kwadrat narysuję albo prezentację krótką przygotuję. I nie mam zamiaru się dekonspirować, mógłbym przez to system zdorganizować.
Nauczyciel mądra głowa, wie jak trzeba zmotywować, by uczniowie mądrzy byli i z radością się uczyli. Nauczyciel to jest klasa, co dzień w szkole nam ogłasza, że nauka to podstawa, a przyjemna jak zabawa. Raz, dwa, raz i dwa. Dzisiaj dzień nauczyciela, więc popłynie życzeń moc, byście z pasją, cierpliwością nauczali cały rok. Dzisiaj dzień nauczyciela, więc popłynie życzeń moc, byście z pasją, cierpliwością nauczali cały rok. Nauczyciel wychowuje, każdy na nim się wzoruje. Wychowawców szanujemy, wdzięczność im okazujemy. Nauczyciel świat nasz zmienia i w przygodę go zamienia.
Co dzień z pasją opowiada i zadania nam układa. 1, 2, 1, 2, 3. Dzisiaj dzień nauczyciela, więc popłynie życzeń moc. Byście z pasją, cierpliwością nauczali cały rok. Dzisiaj dzień nauczyciela, więc popłynie życzeń moc. Byście z pasją, cierpliwością nauczali cały rok. Dzisiaj dzień nauczyciela, więc popłynie życzeń moc. Byście z pasją, cierpliwością nauczali cały rok. Dzisiaj dzień nauczyciela, więc popłynie życzeń moc. Byście z pasją, cierpliwością nauczali cały rok.
Ale może jednak rąbka uchylimy naszej tajemnicy.
Wiecie, że Kacper może nawet mieć i rację? Przecież oni nas już dobrze znają. Każdego dnia cierpliwie nas odkrywają. Przestańmy w końcu wciąż fantazjować, bo dobrze wiemy, że bez nich trudno byłoby egzystować.
Dziś pięknie nauczycielom dziękujemy, że dzięki nim lepszymi ludźmi się stajemy, że serca przed nami swe otwierają i kiedy trzeba, pomocną dłoń podają. Pod ich skrzydłami swoje rozwiniemy i kiedy przyjdzie pora, trudną drogę życia poszybujemy.
Praca nauczyciela to ciągłe wyzwanie. W każdym z nas się kryje talent do oszlifowania. Odkrywać talenty, drogę wciąż wskazywać, uczyć jak żyć i jak wiedzę zdobywać. My jesteśmy kompozycją, a wy autorami. Nie poddawajcie się, wielkie dzieła pobrzmiewają różnymi dźwiękami.
Dzisiaj dziękujemy za to, że wiemy, dokąd Wisła płynie i gdzie się mieści Tatr najwyższy szczyt i jakie nosił król Sobieski imię i że rzekę trzeba pisać przez RZ.
Za to, że wiemy, co Kopernik zdziałał. Ile to jest 7 razy 3? Gdzie Rzym, gdzie Krym, gdzie inkwizycja mała, że rok ma 365 dni.
Że tak dokładnie pamiętamy przecież o tym, że woda przy 100 stopniach wrze, że polskie statki płyną z portu Szczecin, że na wieży Majrackiej strażak w trąbkę dmie.
Za to wszystko, co jeszcze dla nas tajemnicą. Przed nami jeszcze wiele wspólnych lat. Za to składamy Wam dziś wiele życzeń, z nimi jesieni najpiękniejszy kwiat.
Jak stara mapa w dłoni podróżnika, która pomaga znaleźć właściwy szlak. Jak gwiazda rozprasza najgłębszy mrok, na dobrą drogę kieruje wędrowca wzrok. Tak wy, nie tracąc nigdy cierpliwości, otwieracie nam przestrzeń możliwości. Dzisiaj mamy Dzień Nauczyciela. Radość w sercach naszych się udziela. Waszą pracę bardzo szanujemy. Z całych naszych sił wam dziękujemy. Gdy wiedza niełatwa bywa czasami, wy stajecie się nam przewodnikami. Podajecie nam dłoń w chwilach zwątpienia. Jesteście dla nas wciąż źródłem natchnienia. I dzięki wam możemy sięgać wyżej. Do spełnienia marzeń nam coraz bliżej. Dzisiaj mamy Dzień Nauczyciela. Radość w sercach naszych się udziela. Waszą pracę bardzo szanujemy. Z całych naszych sił wam dziękujemy.
Kochani, ale dzisiaj dużo wzruszeń. Jakie piękne piosenki, jakie piękne wiersze. Dziękuję pani Asi, pani Agatce, a przede wszystkim, kochani, wam też za to, że się pięknie przygotowaliście, za to, że przekazaliście nam tyle ciepłych, pięknych słów. To, co powiedział ksiądz proboszcz, wybitny nauczyciel inspiruje. W naszej szkole są tylko wybitni nauczyciele. Cudowni i wspaniali. Nauczyciele, którzy was przede wszystkim kochają, którzy chcą zawsze być obok was, widzieć wasze troski i widzieć wasze radości. Taki jest prawdziwy, słuchajcie, nauczyciel. Niekiedy trudno w to uwierzyć, ale jak minie kilka lat, to doświadczycie takich właśnie emocji i wtedy stwierdzicie, no tak, fajnie było w tej podstawówce i będziecie bardzo wdzięczni za to serce, które tutaj otrzymaliście. Ja chciałabym podziękować Podlaskiemu Stowarzyszeniu Dobra Szkoła, tak się nazywa nasz organ prowadzący. To dzięki nim właśnie dostajemy my, nauczyciele, inspirację. To właśnie dzięki członkom stowarzyszenia, dzięki zarządowi stowarzyszenia możemy wspólnie i budujemy i możemy wspólnie realizować nasze pomysły. Także księże kanoniku, na ręce księdza wielkie, wielkie podziękowanie za pracę całego zarządu, bo to jest też wasze święto. Dziękuję bardzo. A dla was, kochani nauczyciele, takich ludzkich życzeń, pomyślności w życiu takim naszym codziennym. Życzę zdrowia, radości, aby zawsze nad waszymi głowami, nad głowami waszych rodzin świeciło słońce. Życzę wszystkiego, co najlepsze i dziękuję za to, że jesteście i za to, że ja mogę na was zawsze, w każdym momencie, w każdej chwili liczyć. Dziękuję wam bardzo serdecznie i życzę miłego dnia i miłego świętowania Dnia Edukacji Narodowej. Dziękuję bardzo.